A ty byłaś u Casio.
No byłam dzisiaj u Casio.
No. osiemnaście.
osiemnaście, ja myślałam, że będę dla ciebie za młoda.
A ile masz?
Ja mam rocznikowo siedemnaście.
Idealnie.
Idealnie.
Idealnie. A kiedy, kiedy ta siedemnastka?
Nie no. We wrześniu.
No to jeszcze trochę, ale no.
Dokładnie piętnastego.
Taki, to czemu nie piszesz na Instagramie, jak ty zakochana wielce?
Wysłałam ci serduszko raz, ale mi nie odpisałeś. No bo rozmawiałam też z jakimś streamerem tutaj na Ome kiedyś. Yy, nie wiem, jak on się nazywał.
A jak ty masz na Instagramie?
B W dwa cztery dwa cztery. No i powiedział, żebym wysłała...
Napisz mi, napisz mi, napisz mi, proszę.
<laughs> Dobrze. Powiedział mi, żebym wysłała do ciebie serduszko. No to wysłałam. No i myślałam, że mi odpiszesz, ale no niestety nie udało się. Ej, bo ja tak do ciebie mówię swobodnie, a ty może jakiegoś streamka masz, a tu wyjdzie, że cię podrywam.
No mam streamka.
Ojejku, ale się wkopałam.
W W dwa cztery, no ale to ty mi wysyłałaś tylko takie coś.
A nie wysyłałam ci serduszka?
Nie wiem, ja ci mogę wysłać serduszko.
Może się wstydziłam, nie pamiętam. Ale pamiętam, że wtedy ten typek dawał mi rady, żebym do ciebie zagadała.
No to ty jakiś...
Ale zobaczyłam, że jakoś tam typiarkę na Instastory oznaczasz, mówię, nie no, pewnie coś tam dymy kręci. Nie będę się wpierdalać tam, gdzie nie trzeba.
Ładne masz te zdjęcia.
A te zdjęcia są w większość nieaktualne. W galerii mam jeszcze lepsze. <laughs>
No, no ładne, ładne, ładne. Działaj. Co wie, uspokójcie się, bo ja was przez was to ja nie wiem, co mam powiedzieć. No, jest, jest dobrze, no. Grabek. Grabka znasz?
E, chyba nie. Nic mi to nie mówi.
Nie wiem. Daniel Grabek.
To nie, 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 nie znam.
No, lajkuję ci zdjęcie, to pewnie stulejasz.
E, wiesz, dużo osób od Casio mnie pozapraszało.
A dobra, zaobserwuję cię, nie będzie. No, zobaczymy, zobaczymy co dalej.
Ojejku, jak się...
Miłość się szykuje, już idziemy, by po, płatkami rzucać w Norasa i kobietę jego nową.
Ej, w sumie wiesz, głupio mi, bo ja nie wiem, jak masz na imię nawet.
Bartek, Bartosz.
Bartuś, jejku, subcio. Ładne imię.
Nie wiem, gdzie tu jest haczyk jakiś.
Nie ma haczyka, ja naprawdę mówię szczerze.
A czemu tak się kręcisz?
No nie wiem, nie mogę siedzieć w miejscu. Tak jakoś euforię złapałam.
Dobrze. Zagraj jak na, jej na harmonijce, zobacz, czy poleci na gotowy dźwięk.
Umiesz grać na harmonijce?
Nie umiem.
Ja gram na gitarze, no to możemy zespół założyć.
Dostałem, dostałem harmonikę dzisiaj od swoich moderatorów. Piosenka była.
Nie, no już coś tam umiesz.
To było z e, sąsiadów, dokładnie.
Z sąsiadów. Jeszcze to leci w telewizji od czasu do czasu.
No, od czasu do czasu leci. A jedna moderatorka e, mi napisała, że w chuja lecisz. Druga powiedziała, że coś dziwnie gada, że coś robi maślane oczy, czy jest mięta. A.
Ojejku, no dziewczyny zawsze oceniają inne dziewczyny, więc no nie mam tego za złe.
One zazdrosne są. One są zazdrosne. To co, na G B S a pójdziemy?
Nie no, zrozumiałe. A nie wiem, co to jest nawet.
Kawa.
Kawa? No to idziemy na kawę.
<clears throat> A po kawie pum, ścierką i zamknę się gdzieś. Nie no, żartowałem. Oczywiście nic takiego nie mówię. Sorry, YouTube Administration.
Nie no, wiem gdzie kopać, także spokojnie.
Ta?
Obronię się jakoś.
Polałoby. Gdyby była fanką, to by na Insta napisała.
Nie no, dobra.
No właśnie.
No to będę pisać już dzisiaj.
Od razu, tylko wiesz, ja streama robię, to tam powiadomienia będą przychodzić, to cię zablokuję po prostu.
Koniecznie. No to, no to napiszę po streamku w takim razie.
Nie wiem co, już się boję i nie wiem, jakie są twoje w ogóle chęci do mnie pisania i co ci się podoba. Łysina moja?
Ekstra wyglądasz.
Nie, to jeszcze nie to.
Szczerze mówiąc, lepiej ci w łysince niż w tamtych włosach, moim zdaniem.
Zniszczyłaś mnie, bo chciałem wrócić do swoich włosów blond albo czarnych.
Nie no, przepraszam, ja po prostu lubię łysych i to tak wygląda.
Kobieta, bo ja tu nie będę się obcinał dla ciebie, nie wiadomo jak na łyso.
No ja rozumiem, no, wyglądasz tak jak chcesz.
No tak nie chcę <laughs> wyglądać zbytnio, ale dobra. <laughs> Co ty gadasz?
Nie no, najważniejsze, co jest w serduszku i tyle.
W serduszku, no w serduszku jest pustka, którą myślę, że ktoś kiedyś zapełni.
No bo wygląd i tak. Może to będę ja?
Nie wiem, no to zależy. Zobaczymy, jak się postarasz. Nie jestem taki łatwy.
Dobrze, ja się postaram.
Zobaczymy. Noras Brothers, ta bierz ją na chatę póki czas. A co, będziesz robiła ze mną streamy?
No pewnie, czemu nie?
Nagramy, nagramy odcinek, yy, czekaj, będziemy sprawdzać pomadki na ustach swoich.
A to jest smakowe.
No.
Ej, spoko pomysł, zawsze chciałam coś takiego zrobić, bo oglądałam na YouTubie takie, takie coś.
To ja też oglądałem i zawsze marzyłem, żeby zrobić takie coś.
No ja w zasadzie nie miałam jakoś chłopaka na długo nigdy, także nie wiem jeszcze, jak związki wyglądają do końca.
Ja miałem dziewczynę na tydzień i powiem ci, że wyszło tak, że miałem ją i było tyru-ryru i później się skończyło wszystko.
Naprawdę? To czekaj, ona cię kopnęła w dupę po y, Tiruriru? Y,
Eee, nie, ja ją kopnąłem w dupę.
A to co ona odjebała w takim razie?
Nie mogę mówić teraz.
No dobrze, dobrze.
Może ci kiedyś opowiem.
Dobrze, nie naciskam.
A to akurat y, dziewczyna wchodzi na omę, spotyka cię i mówi, że była w tobie zakochana, na pewno z kimś siedzi i bekę kręci.
Spokojnie. Nie, nie siedzę, mogę pokazać. Jestem samniutka w pokoju. Tam za mną też nikogo nie ma.
Mieszkasz w domu jednorodzinnym.
Tak.
To dobrze, to...
Z rodzicami, rodzeństwem. No.
To dobrze, to już wiemy gdzie, gdzie ten... To trzeba się, wiesz, pozbyć.
No, z- ja nie jestem konkretnie z tego Lubartowa, jestem z wioski, także powodzenia w szukaniu.
Dziewczyna z wioski. Dziewczyna, ale co szukaniu? Ja mówię, dziewczyna z wioski to najlepsza kobieta, jaka może być.
E, Do pogadania owszem.
Ja jestem z miasta. No
Wyglądowo to nie wiem. Raczej te miastowe wyglądają lepiej.
ale ja nie szukam przykładowo, jakbym miał szukać dziewczyny, to nie szukam dziewczyny, która, yy, która ma wyglądać, tylko która mi będzie wspierała w tym, co robię i będzie można z nią porozmawiać, a nie, wiesz.
Dla mnie najważniejsze jest to, jak spędzam czas z drugą osobą i czy mi jest dobrze w towarzystwie tej osoby.
No nie wiem, no jak zakochana we mnie jesteś, to raczej muszę coś mieć w sobie, żebyś tak mówiła.
No, jesteś zabawny i uroczy, naprawdę.
Albo mnie, <clears throat> no. Uroczy? Nie, nie, ja to, ja jestem, wiesz, taki przeciętny chłopak.
Nie no, musisz pokochać samego siebie. Nie możesz mówić o sobie coś drugiemu.
Ja kocham samego siebie, lubię tam łap- złapać się za cycka czasem i tak mówię, o Jezu, kocham siebie, o za to.
Też bym cię chciała złapać, bo ja tutaj nic nie mam i nie mam za co łapać. To wiesz, chociażbym ciebie potrzymała.
<laughs> Sorry, nie mogę. Naprawdę nie mogę. Co ty mi tu nawijasz makaron jakiś na uszy?
Przepraszam, jestem pod wpływem różnych używek.
Co bierzesz?
Nie mogę ci powiedzieć.
To napisz.
Jestem na żywo.
To napisz. Czat u mnie jest zasłonięty.
No, później po streamku porozmawiamy, na pewno.
O Jezu, to ja wiedziałem.
To będziesz mógł pytać, o co chcesz.
O co chcę?
No pewnie.
Na pewno. O wszystko.
No sto procent. O wszystko. Nie ma tematów tabu.
Bez kitu?
No bez kitu.
Psychicznie chora na lekach. Tak, tak ktoś napisał.
<laughs> Przepraszam.
Tak.
Tak to wygląda.
Tak to jest?
Tak to jest, psychicznie chora.
Ale bez kitu?
Nie, nie, no kłamię trochę. No mam nierówno pod sufitem, no ale...
Psychofanka.
No do...
A to tak jak ja, to w sumie to się skramy. Ale co tam?
Dokładnie.
Mefedron? Jakiś marihuana? Ale oczy to masz pięcio, jak pięciozłotówki, jak Cypis na konferencji Fame ma.
Nie, nie, <laughs> nie biorę w nos ani w żyłę, tylko o. <laughs>
A, no to nie, to nawet, nawet to dobrze. To dobrze, że znasz się na temacie.
Właśnie chcę sobie znaleźć kogoś takiego, z kim będę mogła gibonka sobie zapalić, pogadać na różne tematy.
<clears throat> Ale to w Polsce jeszcze nielegalne, ja broń Boże. Przepraszam bardzo, ja tylko C B D.
No, do odważnych świat należy, także trzeba ryzykować.
Trzeba? No to...
No może nie ryzykować aż tak, żeby do więzienia trafić, ale tak w minimalnym stopniu.
No tak, zgadza się. Wariatka jakaś, <laughs> dziewczyna z... Dziwna. Spalona dobrze, no dobrze jesteś popalona dzisiaj.
Nie, nie jestem popalona.
No jak nie?
No nie, no co ty.
Ale co, to love songa już mogę dla ciebie zapisywać? A jak ty masz na imię w ogóle?
Weronika.
No dobra, no Weroniczka.
Może być. <laughs>
No, pasuje, pasuje imię, ale nazwisko.